<clears throat> Siemaneczko. E, witajcie moi drodzy e, w kolejnym filmie. Witajcie w mojej kuchni. E, dzisiaj robimy kiełbasę. Jaką? Jałowcową. Kiełbasa będzie z jałowcem. Bardzo pyszna i aromatyczna. Mam tutaj taki jałowiec. Dostałem od firmy e, Jelux. Bardzo ładnie pachnie, jest bardzo aromatyczny i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Nie będę ściemniał, robię kiełbasę jałow-, jałowcową pierwszy raz. A co będziemy potrzebować? Jak widzicie, przede mną jakieś worki z mięsem. E, I właśnie użyjemy. Jakiego mięsa już wam pokazuję. Tutaj mam takie ładne kawałki z szynki. E, oczywiście takie piękne kawałeczki, zobaczcie. Takie najładniejsze, poobcinałem tłuszcz, także same takie ładne kawałki. E, tego mam siedem kilogramów. Mięso z golonki. Mięso z golonki półtora kilograma. Zmielimy sobie drobno, drobno. E, ta golonka stworzy nam klej. I mam tutaj trochę tłuszczu. Również półtora kilograma tłuszczu. Zmielimy go również drobno, aby ładnie się komponował w, no, w naszej kiełbasie. Natomiast to ładne mięso e, zmielimy sobie drobniutko na piąteczce. E, połowę, a drugą połowę zmielimy na szarpaku. Przyprawimy i będzie pyszna kiełbasa. Zapraszam na film. A więc zobaczcie, siteczko, piąteczka, te najtłustsze kawałki mielę właśnie na tym sitku. A więc najtłustsze kawałki ładnie zmielone. Czas na goloneczkę, również na piąteczce. Zobaczcie, yy, na piąteczce zmieno, zmielona golonka. Jaka ładna, czerwoniutka. Da nam piękny klej yy, do tejże kiełbasy. I przyszła pora jeszcze na te piękne kawałki z nogi świńskiej. Zobaczcie, jeszcze raz wam pokażę. One są ładne, bez tłuszczu, troszeczkę gdzieniegdzie tłuszczu jest. Połowę zmielę na piąteczce, a drugą połowę na szarpaku. I zobaczcie, szarpak założony i jedziemy dalej.
Ok, tak to ładnie wyszło. E, teraz należy to troszeczkę przemieszać, połączyć ten tłuszcz e, e, z mięsem i zobaczymy, jak to wyjdzie wizualnie. Chociaż wiem, że takie proporcje tłuszczu do mięsa, e, według mnie oczywiście, bo każdy ma swój gust, każdy będzie miał jakieś inne zdanie. Według mnie tak będzie dobrze. A więc najpierw peklosól. osiemnaście gram na każdy kilogram. Pieprz czarny w ziarnach. Oczywiście go sobie ładnie w moździerzu podryczę. dwa gramy na każdy kilogram. Zobaczcie, wyszedł taki dosyć, mam nadzieję, że to dobrze widać, dosyć taki grubo zmielony, ale będzie się super komponował. No i oczywiście jałowiec. trzy gramy na każdy kilogram. Tak może dosyć sporawo, ale jeśli kiełbasa ma być jałowcowa, ma go czuć, mają, trzeba zrobić tak, aby ten jałowiec był wyczuwalny w kiełbasie. I zobaczcie, czosnku mam trzy gramy na każdy kilogram, pięćdziesiąt mililitrów wody na każdy kilogram farszu i zmielę sobie w, w młynku, zrobię taki koktajl. Ale zanim jeszcze dodam koktajl czosnkowy, wsyp, wsypię dwa gramy cukru na kilogram mięsa. I zobaczcie, taki koktajl powstał. I teraz to porządnie trzeba wymieszać. A więc zobaczcie, pojemnik tak zapieczętowany wyląduje w moim garażu. W garażu mam dzisiaj, patrzyłem, osiem stopni, więc myślę, że nie będzie źle. Na dwadzieścia cztery, dwadzieścia, jutro kończę wcześniej pracę, czyli dwadzieścia godzin. Jakieś dwadzieścia godzin e, przyprawy będą się przeżerać fajnie. E, na pewno będzie ładnie to pachnieć. Już zresztą pachniało, jak mieszałem. <laughs> E, I tak to wygląda jutro w jelita i jutro będziemy również dwie godziny osadzania, tak myślę, osuszania w domu i będziemy wędzić. Jak Wam się filmik podobał, dajcie łapkę, zasubskrybujcie kanał. E, w ogóle to bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję za ostatnie subskrypcje, komentarze, było ich naprawdę bardzo dużo. Wpadnijcie na Nie samym wędzeniem żyje człowiek. Jest to grupa, którą e, udostępniłem, którą stworzyłem, że się tak wyrażę, niedawno na Facebooku. E, jest tam coraz więcej ludzi. Możecie tam udostępniać swoje zdjęcia lub filmy e, właśnie z jedzonka, jakiego robicie, wędzenie, gotowanie, smażenie i tak dalej, i tak dalej. E, wpadnijcie również na Wędzarnicze Bractwo U K. Jest to grupa zaprzyjaźniona z wędkarzem z Kornwalii. Widzimy się jutro. A więc e, witajcie po dwudziestu czterech godzinach, mniej więcej jakoś tak minęło, e, czyli kolejnego dnia, ale najpierw e, zanim zobaczymy sobie to mięso, ale już naprawdę fajnie pachnie, e, namoczymy sobie jelita. Mam taki plastikowy pojemnik jelit, będę używał właśnie takich od firmy e, Jelux, to jest kaliber dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem. Tak one wyglądają. A jeśli chcecie kupić sobie na przykład takie jelita bądź inne produkty, wejdźcie proszę na sklep firmy Jelux Polska. Jeśli zdecydujecie się na jakieś zakupy w tym sklepie, na hasło, na kod rabatowy wędkarz dziesięć dostaniecie dziesięć procent zniżki. Także myślę, że warto. Namoczymy sobie teraz te jelita. Ja już je używałem wcześniej i sobie zapakowałem je próżniowo. Ten worek ma to do siebie, że można go yy, za pomocą zgrzewarki, yy, pakowarki próżniowej po prostu ładnie za, zamknąć z powrotem. To są takie właśnie jelita na pasku, ciepła woda. Ładnie umyjemy tą sól. Również w środku można wyczyścić te jelita. Wyczyścić, przelać, zobaczcie, w ten sposób. Nie wiem, mam nadzieję, że to dobrze widać. Opłukane z soli do pojemnika. Kolejne w ten sam sposób. Ciepła woda, tak w granicach trzydzieści stopni. Ja myślę, że z piętnaście, dwadzieścia minut do pół godziny i te jelita spokojnie. Ja bym nawet już je mógł nadziewać. Ale tak jak mówię, zanim sobie przygotuję, rozmieszam jeszcze raz mięso, minie około pół godzinki, więc będzie dobrze.
Wow, ale zapachy, naprawdę, uwierzcie mi. Bardzo ładnie to wszystko pachnie. Pojemnik miałem w garażu, w okolicy, e, tam było jakieś osiem dziewięć stopni, teraz patrzyłem. Pięknie pachnie. Wiecie co, ja tutaj doleję troszeczkę wody, więc spróbuję to rozmieszać. Zobaczcie, jakie ładne, czerwoniutkie. Ale tak jak mówię, doleję wody i mieszamy to wszystko ładnie. E, tak niewiele, naprawdę. Nalałem ćwiartkę. Musi to się porządnie rozmieszać i zacząć musi się kleić. Mam tutaj te jelita. Tak to działa. Zawiążemy guza. <clears throat> No i co? No i jedziemy z kiełbasą jałowcową. Teraz porobię sobie, powiedzmy, takie odcinki. I na drążek do osadzenia. E, myślę, że do osadzenia tak z dwie godzinki e, i będę wędził. Ładna pogoda dzisiaj, także super to wyjdzie, mam nadzieję. Do zobaczenia przy wędzarni.
A więc zobaczcie. Kiełbacha trochę się podsuszyła w domu. Jest prawie że sucha, ale zimna trochę, musi się ogrzać w czterdziestu pięciu stopniach Celsjusza. <clears throat> Będę ją teraz osuszał dokładnie i ogrzewał przez czterdzieści pięć minut. Myślę, że to spokojnie wystarczy, ale ona musi być cieplutka w dotyku. Także nie na czas, a jak będzie ciepła. Po czterdziestu pięciu minutach zobaczę. A więc zobaczcie, pewnie nie zobaczycie, ale wam pokażę. Kiełbaska suchutka w, w dotyku. Musi być sucha, pamiętajcie o tym, jak będziecie wędzić. Cieplutka, pięćdziesiąt pięć stopni. Będę wędził w temperaturze Będę wędził w temperaturze pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć stopni. Zapalamy dymogenerator. A jeszcze pompeczkę muszę włączyć. I tak jakieś trzy godziny, trzy i pół, cztery godziny, trzy i pół, cztery godziny. Tak to właśnie wygląda. Za dwie godzinki pokażę wam, jakie są kolorki. A więc zobaczcie. E, dwie godzinki wędzenia. Co tu się dzieje? Sam jestem ciekawy, dawno tu nie patrzyłem, chyba z godzinę temu. Zobaczcie, dałem światełko, żeby było lepiej widać. Pięknie. Jak wam się filmik podoba, <laughs> dajcie łapkę, zasubskrybujcie kanał. Jak widzicie, taka piękna jałowcowa powstaje teraz. Super. Zamykamy. Ja myślę, że jeszcze tak z półtorej godzinki, aż mi się zrębki wędzarnicze skończą. No i tak to właśnie wygląda. A jeśli chcecie zobaczyć, jak ją zrobiłem, zbudowałem, tutaj macie jeden odcinek, tutaj macie drugi odcinek. Eee, jak ją wykonałem, bo sam ją zrobiłem. Ci, którzy pierwszy raz może mnie oglądają, to nie wiedzą. Pozdrawiam. A więc zobaczcie, moi drodzy, co tu się dzieje. Kurczę, ja wiem, do światła to tak nie bardzo, ale nie jestem w stanie inaczej pokazać. Ale jest normalnie piękna. Teraz przygotowałem sobie już sondy. Opa. Wbiję sobie tutaj. Jedna i druga.
Temperatura na dziewięćdziesiąt stopni. E, cóż mogę więcej powiedzieć? Temperatura na dziewięćdziesiąt stopni, nawet dziewięćdziesiąt dwa damy. No i podpiekam aż do uzyskania w środku odpowiedniej temperatury, czyli siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt dwa stopnie do środka. E, powiem Wam później, e, jak długo podpiekam. Nie będę już e, się włączał, bo to bez sensu. Widzieliście, jak to wygląda. E, ona jeszcze na pewno troszeczkę ściemnieje przy dopiekaniu. E, widzimy się pewnie jutro, e, jak ona sobie ładnie wystygnie, ostygnie. E, rozkroimy, spróbujemy i tak dalej. A więc witajcie, moi drodzy, w końcówce tego filmu. E, ja jak zwykle <laughs> zaspany jestem, e, bo jest sobotni poranek, kilka minut po godzinie siódmej. E, kiełbaska się bardzo ślicznie uwędziła. Zobaczcie, jakie widzieliście zresztą, jakie piękne kolorki są. E, co mogę powiedzieć? Wiecie co, ten jałowiec, e, tak e, może go dałem za mało, trzy gramy, później czytałem dopiero gdzieś tam, to ludzie dają po więcej nawet. E, czuć go oczywiście, ale tak e, mogło być lepiej. E, dałem również do, <clears throat> e, do wędzenia te kulki, e, świeży taki jałowiec do e, dymogeneratora. E, ładnie dym pachniał. Być może też za mało dałem, ale jest fajnie, jest dobrze, bardzo ładnie wygląda, bardzo smaczna kiełbasa. Czuć ten jałowiec, nie tak bardzo myślę, jak gdybym chciał, ale czuć, jest petarda. E, co jeszcze mogę powiedzieć? Próbujemy. Chodźcie tutaj bliżej, e, przekroimy sobie kiełbaskę. Mam tutaj takiego małego berbecia <laughs> i zobaczymy, co tutaj w nim piszczy. Zobaczcie, szyneczka. Tutaj widać ładny kawałeczek. A jeszcze ukroimy takiego. Bardzo ładna, naprawdę, bardzo ładnie wygląda w środku, bardzo pyszna. Taka nie za chuda, nie za tłusta. Ja bym powiedział, że jest jak dla mnie naprawdę w sam raz, piękna. No i oczywiście w smaku naprawdę, tak jak mówiłem, bardzo dobra.
Bardzo ładnie pachnie. Nie wiem, czy wspominałem, wędzona na drewnie, na zrębkach ze śliwy. Ładny kolor. Z czego najbardziej jestem zadowolony, smakuje mojej małżonce i moje dzieciaki też próbowały już dzisiaj rano, bo już nie śpią i naprawdę jestem bardzo zadowolony, bo im smakuje. A jak wy będziecie robić wędliny, jeśli waszej rodzinie smakują, też bądźcie zadowoleni. Cóż więcej mogę powiedzieć? To chyba będzie na tyle. Jeśli wam się filmik podobał, dajcie łapkę, zasubskrybujcie kanał. Nie samym, ży- wędzen- nie samym wędzeniem żyje człowiek. Wpadnijcie na tą grupę, e, którą niedawno utworzyłem na Facebooku. Możecie tam dostępniać swoje filmy, swoje zdjęcia, e, jakichś wyrobów jak robicie lub jakiegoś pysznego obiadku. Pozdrawiam serdecznie jeszcze raz i trzymajcie się. Do następnego filmu.